Witam was. Jest, e, jestem Radiologable, a to jest gra Gear. GEAR Full, e, Full Circle. Ściszę jeszcze troszkę głośniki, bo mnie denerwują. <clears throat> Odchrząknę. I zaczynamy, nie? Spiky or ma mild. Zobaczymy najpierw na mild, co to w ogóle za gra jest, na czym polega. Jak to się w ogóle steruje, co trzeba robić. Press A i D to move, W to jump. No, F P S mam sobie trzydzieści. Czy się tak jak powinno być? A, A, to już wiem, o co chodzi w tej grze. O. A, czyli ziemi się nie łapie. Okej, okej, dobra. Tak więc jesteśmy sobie ludzikiem, który sobie skacze, kurwa, po platformach. A ja nie umiem go ogarnąć, powinien mieć chyba sześćdziesiąt F P S-ów. Tak coś czuję. Po prostu wolno trochę to idzie. Przy okazji jestem dziwką na achievementy, więc będę zbierał wszystkie możliwe złote kółeczka. Znaczy, to są te... To nie są kółeczka, tylko te... Te śrubki śmieszne. Znaczy śrubki, kurwa. Trybiki. <laughs> Wygląda taką schizę, że one się ruszają, jak się tak kręcę. Ej, dobra, poczekaj, bo tu jeszcze są. Dobra. Dawaj mnie do góry. W ogóle on to jest taki chyba jakiś komputer czy coś. Tu, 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 tu. A, tak jest, kurwa. Ale to i taki pierwszy level prawdopodobnie prosty, potem będę miał problemy w ogóle z myśleniem. Więc spokojnie, jeszcze zdążycie się, zdążycie się ze mnie pośmiać. A, a. Fuck yeah. Fuck, za nisko jestem, ale może mnie wydłuży. Nie, to muszę... A, do, a. A to w ten sposób się robi, dobra. Okej. Nie no, ogólnie spoko. Całkiem fajna ta gra. Trochę Assassin's Creed. <laughs> Taki, nie, taki Indiana Jones trochę. Co to jest? Co to jest? Prawdopodobnie jak w to wejdę, to mnie to zabije. Nie, nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy chcę wiedzieć. <laughs> Serio. Chociaż może... Ej, to może to jak właśnie jakiś achievement czy, czy whatever. To może być fajne. A ja nie wiem, jak tam to wejść. Nie wiem. O, to jest chyba save, coś ten deseń, nie? To, to, to takie to, to. To interesujące ogólnie.
Jeśli wydaje się wam to żmudne, że ja tak wszystko łapię i tak dalej, to wybaczcie mi, ale lubię. A, nie dosięgnę. Fuck. Zjebałem. Mam pomysł. To trzeba zrobić tak i tak. Tak jest, dziwko, tak jest. Stage clear! To ty można umrzeć? Naprawdę? <laughs> Jeszcze się z tym nie spotkałem. Ale spokojnie, to jest początek. A to tak swoją drogą to jest gra indie. Między innymi jedna z tych gier indie, z tych czterdziestu gier indie. Z... Jaka zwała? Jaka beka. E, jedna z tych czterdziestu gier indie C D Action, które wam polecam. Jump. Jump. Nie, całkiem fajna jest ta gra. Serio. E, podoba mi się właśnie ten mechanizm tych trybików całych. Ktoś może się ładnie z tym namęczyć, prawda wam powiem. Ej, co to? Wow! Sweetoch! To było fajne. Dobra, ale jadymy, pany. Pany i panie, oczywiście. Okej. Okay. Siup, siup, siup. W ogóle tu ziemi nie trzeba dotykać. Cały czas jedymy na farcie. Fuck yeah. A tylko to klik, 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 klik. Klik. Klik, klik, fuck. No, klik. Chyba że się zjebie, bo się nie trafi. Wtedy można dotknąć ziemi, a nawet wręcz trzeba. No nie, co za pała. Jak, jak się strzelił takie. Patrzcie. Takie. A! A! Co za pała? Ciang, ciang. To ty z Japonii jesteś, tak pciang mówisz? Japonii trżyk. Mhm. Jumpa!
A, fuck yeah. Juhu! Chuju! O, teraz w ogóle nie chciałem dotykać. O, no nie. Ja nie idę tu, ja idę tu. Fuck. Ej, ale ciężko tam będzie się dostać. Shit happens. Ej, ja chyba tam się nie dostanę teraz. Ale to przykro troszkę. Aha, bo się spacją skacze. Dobra, ale się zajebałem. A nie, no nie. Nie, no ja nie wiem, jak ja tam się dostać. Dobra, cicho, że się później tam dostanę. Trochę przykro by było, gdyby nie. No, dostanę się, jasne. Nie ma problemu. A, fuck! Nie, nie chcę w tę stronę. Ajajaj. Fuck yeah. No, o to mi chodziło. A, czyli jednak dobrze mówiłem, to jest jakiś taki bonus, tylko ja nie wiedziałem, jak ja mam do tego doskoczyć. Pewnie dlatego, że jestem idiotą. To przykro trochę, że nie wiedziałem, jak do tego doskoczyć. <clears throat> Mam nadzieję, że będę w każdym... Znaczy, to jest taka... E, to będzie trwało, nie wiem, może z piętnaście minut, chyba że już trwa piętnaście minut, to będzie trwało trochę dłużej. O, no i ładnie, full. Time Dev zero, Golden Gears, Score jeden of... Nie, Secrets. Secrets. Co to? Hold S. Lolo, lolo! Złapałem, widzieliście to? Złapałem ziemię, złapałem się tego i obkręciłem ziemię. What the fuck? Wiedziałem, że będzie trudniej. Wiedziałem. Znaczy będzie trudniej złapać te, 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 te trybiki, trzeba będzie pomyśleć potem trochę. Byłem tego pewien. Ale ta gra jest całkiem fajna. Przypominam jeszcze raz, nazywa się Gear.
Aha. Wybaczcie mi to drobne cięcie, ale mama mi weszła do pokoju. <clears throat> Dobra. Teraz jak ja mam to zrobić, żeby tam się dostać? Tak tam nie przejdę. Tam też tam nie, tak, tak, tak nie pójdę. A, S, no ale S to tak... Teraz tam się strzelić. A. Tak. Bo nie ma żadnych secretów, nie? Nie, nie wiem. Czyżbym coś popsuł? A, serio? A. O, serio? Naprawdę? Moment. Eee. Exit to menu. Zacznijmy od początku. Wybaczcie. Okej. Jeśli, jeśli słyszycie takie, znaczy teraz już nie, ale jeśli słyszeliście takie dziwne syczenie, jak właśnie, jakby właśnie odkurzacz, to moja mama odkurzała pod, y, dywan. Nick, dywan nie Nick. Taki dywan Nick. To jest dywan o imieniu Nick. To jest właśnie dywan Nick.
To też nie skoczę, dobra. Jeszcze jakoś to można obrócić? Okej. Tam teraz nie wejdę. Ale wejdę tutaj. Dobra, zbiero, zbiero to. Teraz chyba wejdę i tutaj. Nie, nie wejdę, bo jest za małe, dobra. Jakie to, jak to można wejść? Jak tam się można dostać? Czekajcie. O, no wiedziałem, wiedziałem. Wiedziałem, że jakoś można. Ba, wręcz trzeba. W końcu pieniądze same się nie zarobią. Tam u góry nic nie ma, nie? No, chyba dole też nie. Damn. Trolololololololo, trololololo. Jajebix. Cóż tu się wyprawia? Aha, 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 dobra, najpierw pozbieram wszystkie sekrety, a nie, tego nie pozbieram, dobra. W ogóle, tak patrząc na tego ziomka, to przypomina mi trochę Fina z... E, z bajki... Um, z bajki... E, jak to się nazywało? A, Adventure Time. Z Adventure Time'a. Adventure Time'a. Aha, to teraz tam można jakoś się ten, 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 tędy dostać. Um, nie trafię teraz, nie? Jak to zebrać? Ja to chcę. O tak, ja, ale jestem głupi. God damn. Tang. O fuck, serio? A nie. A niby. Okej. Nie wiem, czy zdobędę teraz full, bo nie wiem, mogłem coś pominąć. Tak mi się wydaje. Zresztą. Że chyba coś pominąłem. Ale to mi się tylko tak wydaje, więc nie sugerujcie się tym. Idę analnie.
Oho. Jajebiks. To będzie trudne do ogarnięcia. Żeby tak wszystko tutaj zebrać. Czekajcie, czy popróbuję tam powchodzić wszędzie. Może mi się uda, ale wątpię. Nie, to trzeba jakoś inaczej. Trzeba pewnie poprzekręcać jakieś tam pole, żeby gdzieś tam można było wejść dopiero. To gięte. Aha. Hehehe. Nie no, dobra. Ale nie chcę. Aha, nie chcę tak, chcę. Ja tak chcę, ja tak chcę. Łożysz, kurwa. Jajebiks. Co to się stało? Jajebiks. Ale jak to tak? Tak nie wolno. Tak nie można. Teraz to ja bym dopiero pominął. Najgorsze, jak ja poszedłem teraz, że tak powiem, głównym wątkiem, ale wątpię. A, nie wejdę tutaj. Damn. Nie chcę tak. Dobra. Tang. Tang. Aha. Ale się zbagowałem. <laughs> Ale się zbagowałem. Help me, please. Ło, tak jest, o to mi chodziło. Trollolololololo, i tak tam nie przejdę. Co ja mam zrobić, to nie wiem teraz, nie? Serio. Aha, no przecież ja jebiks. Ja ale jestem głupi czasami, naprawdę. Taką głupotą się czasami ten... Aha. Jeszcze raz będę musiał tam wejść. Myślę, że tam chyba... Czy obrócić znowu cały świat będę musiał.
Czekajcie. O. Nie, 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 nie chcę do końca, nie, nie chcę do końca, nie chcę do końca jeszcze, nie, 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 nie. Mnie to jeszcze trochę brakuje. Kurwa, no nie mów mi teraz. No nie mów mi, że teraz... No nie. <laughs> Ludzie. Help me please. Nie podoba mi się to. Mało tego było. Dobra, kończę odcinek, bo widzę, że już trwa powyżej dwudziestu minut. Oh yeah, ale bardzo fajna gra. Można z tego zrobić serię, tak jak z naprawdę bardzo dużo innych gier indie. Tak więc, jeśli chcecie serię, to piszcie, chcecie serię, jeśli nie chcecie serii, to nie piszcie, chcecie serię, ale łapka w górę myślę, że się należy dla tej gry. Yy, tak, możecie to uznać jako prośbę. Dlaczego? Dlatego, że to bardzo motywuje tego, co zauważyłem i jak nie mam tych łapek, to ej, tak tego nikt nie ogląda, albo ogląda to takie puste obejrzenia, że niechcący wszedł, albo wszedł po prostu na mój profil, zobaczył mój profil, a i tak mu się to nie spodobało, więc nie dał ani w dół, ani w górę i, i wiecie, i to jest takie frustrujące czasami, więc myślę, że jeśli się spodobało, to łapka w górę się należy dla tej gry. Oczywiście, jeśli się spodobało, jeśli chcesz. Dobrze, to ja będę kończył już ten odcinek bardzo fajnej gry, która nazywa się Gear. Do nabycia z C D Actionem z, z a, przed kwietniem co było? Marzec, z marcem, tak, marcowe wydanie, które mam na biurku. Dobrze mówię? Tak, marcowe wydanie. Ósmego wychodzi nowy. Czyli za jakieś kilka dni. Też polecam. Bo ka każdy, każdy C D Action jest dobry. Dobry C D Action nie jest zły. No. Tego polecam, polecam. Okej, w takim wypadku cześć. Czołem, nie pytajcie skąd się wziąłem.